Witam Państwa serdecznie, Paweł Szczepanik, szkolenia z inwestycji giełdowych. W dzisiejszym nagraniu SWIG80 i indeks cenowy polskiego rynku w długim terminie. Pytanie, jakie sobie zadajemy, jest takie, czy SWIG80 idzie 100% w górę od dzisiejszych cen na poziom 30 tysięcy punktów. Jakie jest prawdopodobieństwo tego wydarzenia i z czego wynika? Proste oznaczenie falowe 1, 2, 3, 4, 5 to trochę za mało, aby tak twierdzić. Warto jednak zajrzeć w strukturę tego wykresu. Rynek trzyma trend i fala 4 równa się fala 2. Co więcej, w domniemanej fali 5 korekty małe 2 oraz małe 4 także są równe i nie jest to zasługa wirusa, tylko rynku, jak za chwilę zobaczymy. Ogólnie chodzi o to, że rynek zszedł do poziomu równowagi, zanim jeszcze pojawiła się informacja o wirusie. Szczyt mieliśmy w marcu 2010 roku, dołek małe 2 mieliśmy w grudniu 2011 roku, zatem odległość czasowa to 1 rok 9 miesięcy. Szczyt małe 3 mieliśmy w marcu 2017 roku, dołek mieliśmy w grudniu 2018 roku, 1 rok 9 miesięcy, odległość czasowa małe 4, małe 2 jest równa. I zauważmy, że rynek chciał rosnąć. Tutaj poderwał się do wzrostu, pojawiła się informacja o wirusie w miejscu oznaczonym dwójką, no i pojawiło się coś nieoczekiwanego, no i spadło i się korekta przedłużyła. I w tym miejscu, które pokazuje strzałka, otwieraliśmy pozycje długie i one były uzasadnione w mojej opinii i była to transakcja logiczna. Na tej drugiej strzałce, dokładnie w tym miejscu, te pozycje zamykaliśmy ze stratą. Tego spadku nie powinno być z punktu widzenia logiki rynkowej, logiki wykresu, logiki struktury, ale ten spadek był, bo się pojawiło wydarzenie, którego rynek nie przewidział. Zatem w punkcie 2 rynek utracił symetrię czasową pod wpływem wydarzenia, natomiast utrzymał symetrię cenową. O tym, gdzie wracaliśmy na pozycję, pokazywałem na YouTubie wielokrotnie. W konsekwencji zadajemy pytanie, dokąd to powinno dojść i z jakim prawdopodobieństwem. Powinno dojść do 30 tysięcy punktów, czyli 100% od dzisiejszych cen, bo ze względu na zachowaną symetrię cenową i czasową rynek powinien wyrównać odcinek 5 do odcinka 1, co jest zgodne z teorią. Prawdopodobieństwo tego wydarzenia wynosi ponad 80%, że ten scenariusz zostanie zrealizowany. Na wypadek, gdybyśmy źle jednak ocenili sytuację lub gdyby pojawiły się kolejne nieoczekiwane wydarzenia, to uciekamy poniżej poziomu 12 851.
Wiarygodność analizy indeksu SWIG80 wspiera analiza struktury indeksu cenowego polskiego rynku. Fala 4 równa się fali 2, a dokładne rozpisanie struktury tego wykresu prezentowałem już w jednym z poprzednich nagrań. Ważne jest to, że poziom wstęgi znajduje się na bliskim poziomie. Zauważmy, że przy cenie 793 poziom ostrzegawczy to 753, to jest tylko 40 punktów, natomiast poziom kluczowy to 715, czyli w okolicach 10%, to nie jest zbyt duża odległość. Podsumowując, dopóki jesteśmy powyżej na obu indeksach, to wzrosty i realizacja pozytywnego scenariusza. Jeżeli jednak zbijemy wspomniane tu poziomy, a dodatkowo jeszcze omawiany ostatnio Russell 2000 zrobi podobnie, to zmienimy zdanie o rynku na wariant spadkowy i cała analiza. Na moment sporządzania materiału cena wynosi 784,76, poziom ostrzegawczy 753,75, poziom kluczowy 714,89. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do kolejnego nagrania.